Jeżeli zasłonimy twarz maseczką, czyli nie ma cyrkulacji powietrza i są jakieś zarazki, to wraca nam do układu oddechowego i może dojść do tego, że wytworzy się ta grzybica płuc. Leczenie tego będzie bardzo trudne. Ale co też tutaj jest bardzo istotne, że w rozporządzeniu nie mamy powiedziane, że, to, że trzeba nosić maseczkę. Jest powiedziane, bądź zasłaniać częścią garderoby, tak? I w takiej sytuacji, jeżeli, bo ja mam tutaj apaszkę, a gdybym ja miała ażurowy szal z dziurami, to też jest część garderoby. W świetle rozporządzenia, jeżeli tutaj zamiast tego wzoru to by było takie na drutach robione babciowo szal, tak, z dziurami, zasłoniłabym twarz, to by było zgodne z rozporządzeniem. Jaki to ma walor? Żaden. Ta treść tego rozporządzenia właśnie pokazuje, pomijam, że ja ze względów zdrowotnych jako alergik nie zasłaniam twarzy i nie muszę, i nie muszę niczego okazywać, żadnego zaświadczenia, bo to jest bardzo istotne. Jeżeli by Państwo mieli wątpliwość, czy trzeba, czy nie trzeba, nie trzeba. I nawet gdyby ktoś zapytał się Państwa, bo może ktoś by o tym mówił mecenas Wilk, jak był, jeżeli ktoś by zadał Państwu pytanie, czy Państwo dysponują takim zaświadczeniem, zgodnie z konstytucją stan naszego zdrowia stanowi tajemnicę, więc nikt nie ma prawa, o ile przepis tego nie wskazuje, zadać nam pytania o nasz stan zdrowia, więc również fakt posiadania zaświadczenia. Więc gdyby się znalazł taki spryciarz, który by powiedział, dobrze, to proszę mi go nie pokazywać, ale czy pan, pani ma takie zaświadczenie? Odpowiedź brzmi, to nie pana sprawa. Tajemnica konstytucyjna, mój stan zdrowia i fakt posiadania bądź jego braku. A przy stanach oddechowych nie wystawia się żadnych zaświadczeń. Nie ma czegoś takiego, nie wystawia się tego. Po prostu człowiek ma swój rozum i wie, czy będzie się dusił, czy się nie będzie dusił. I ten paragraf osiemnaście ustęp dwa punkt trzy rozporządzenia, o którym już pan mówił wielokrotnie w rozmowach, jest podstawą póki co obowiązującą i to też wskazuje bardzo, bardzo istotną rzecz. Skoro ustawodawca wskazał, to, bo to nie wiem, czy ktoś u pana tego dotknął, skoro ustawodawca w tym rozporządzeniu wskazał, że zwolnionymi z obowiązku noszenia e, bądź zasłaniania twarzy e, są e, osoby ze względu na swój stan zdrowia i nie trzeba okazywać żadnego zaświadczenia, czyli wystarczy oświadczyć to, to znaczy, że ustawodawca zabezpieczył się na wypadek e, roszczeń o odszkodowania z powodu naruszenia stanu zdrowia przez noszenie czegoś na twarzy, bo jak ktoś powie, ja przez noszenie maseczki mam teraz na przykład taką, taką, taką chorobę. Ustawodawca powie, mimo że w telewizji tego nie usłyszymy. Ustawodawca powie, ale proszę bardzo, w tym rozporządzeniu był ustęp drugi, w którym było powiedziane, kto nie musi nosić. Trzeba było przeczytać.
Więc to jest bardzo ważna informacja, prawda? Jeżeli ustawodawca przewidział ten zapis, to ma doskonale świadomość, że ta maseczka to jest, ja tak interpretuję przepis, nie chroni. Ale stan zdrowia, tak jak pan powiedział, no to